Zgłoszenie do jednostki ratowniczo-gaśniczej naszej komendy wpłynęło o godzinie dziewiętnastej pięćdziesiąt sześć. Ze zgłoszenia wynikało, że pali się kamienica, widoczny jest pożar na dachu oraz dość duże zadymienie. Na miejscu mamy czternaście zastępów, czyli czternaście samochodów, w tym dwie drabiny oraz czterdziestu sześciu strażaków. Generalnie nasze priorytety gaśnicze polegały na ustaleniu ilości osób, bo tej informacji żeśmy nie mieli. Okazało się, że w części, w której palił się lokal na poddaszu, nikt nie przebywa. Natomiast z części przedzielonej ogniomurem ewakuowanych zostało pięć osób, w tym dwoje dzieci. Z tego powodu, że najbliżej źródła ognia to była ta część kamienicy, w której się nikt nie znajdował, druga po prostu była to ewakuacja, to prewencyjna, te osoby z tego powodu, że no, było duże prawdopodobieństwo, że pożar jednak przeniesie się na ten sąsiedni, sąsiednią część budynku, zostało ewakuowane to. Generalnie trzy kondygnacje tej części budynku, na dole biuro podróży, na pierwszym piętrze znajdowało się mieszkanie, w którym mieszkała na co dzień jedna osoba oraz poddasze nieużytkowe, wykonane z błazerii, drewniane, niezamieszkałe i to tam nastąpił pożar. W tej chwili jeszcze nie jesteśmy w stanie określić, jaka była bezpośrednia przyczyna pożaru. Generalnie rozpatrujemy trzy przyczyny: albo zaprószenie ognia, albo instalacja elektryczna, generalnie jeszcze instalacja centralnego ogrzewania gazowego. Na samym poddaszu nikt nie mieszka. Na pewno ta część przez pewien okres będzie wyłączona z eksploatacji, nawet na pierwszym piętrze, no ponieważ pewne straty popożarowe też wystąpią z racji wody. Około godziny dwudziestej pierwszej sytuacja była opanowana, to znaczy, że pożar nie rozprzestrzeniał się już i byliśmy pewni, że tą część budynku, którą tu widzimy, udało się uratować. Z racji tej, że na parterze znajduje się biuro podróży, no myśmy przystąpili po tej ewakuacji osób, po opanowaniu pożaru do ewakuacji mienia, ponieważ no, znajdowało się tam sprzęt elektroniczny, to znaczy dwanaście komputerów. Na tej kondygnacji również znajdowała się dokumentacja wyjazdowa, także tutaj pomogliśmy właścicielowi ewakuować to mienie. Z pojazdów, które mamy do dyspozycji na miejscu, trzy samochody ratowniczo-gaśnicze są z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Lublińcu, drabina z Częstochowy, jak również dziesięć pojazdów w ramach Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. To są jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej Powiatu Lublinieckiego. Zadysponowanie było niezwłocznie poprzez nasze systemy. Ta kulminacja oczywiście po kilku min- minutach nastąpiła. Samochód z Częstochowy Dojechał po około trzydziestu pięciu minutach. Natomiast to już było takie na wsparcie, ponieważ no myśmy pierwsze te działania gaśnicze, te najważniejsze, związane z ewakuacją ludzi, bo to jest dla nas zawsze najważniejsze, i opanowaniem ognia, rozprzestrzeniania się tego pożaru, w tym na tą sąsiednią, można powiedzieć, kamienicę, nastąpiło w tym pierwszym, pierwszym okresie. Akcja potrwa, myślę, jeszcze co najmniej kilkanaście godzin. Po tej fazie takiej typowej gaśniczej będzie niezbędny demontaż części dachu, następnie ocena przez Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego stanu stropów po tym pożarze.